Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Dostaliśmy takie smart żaróweczki od firmy WOX. Model R5085, kolorowa żarówka RGB, 6W, 500 lumenów, gwint E27, wsparcie Google Home i Amazon Alexa. No i to jest taka żaróweczka świecąca sobie tam na kolorowo. Drugi model R9078. W tym filmiku sobie przetestujemy pierwszy model, tą kolorową, zobaczymy, jak to śmiga. Dobra, odpakujmy ją, zobaczmy, jak to wygląda. Bo sam jestem ciekawy. W pudełku znajdziemy w zasadzie tylko instrukcję i żarówkę. I nic tu więcej nie ma. Zwykła żaróweczka Smart to jest taka bardziej świecąca punktowo, bo widać tutaj góra jest w ten sposób zakończona. Gwint standardowy, żadnych przycisków, nic tutaj nie mamy. Także wkręcamy, nic tu więcej nie wymyślimy. Wkręcamy do oprawki. Włączymy, zobaczymy, jak świeci. Świeci. Bardzo jasna, fajnie świeci, także co dalej? Instalujemy aplikację do obsługi tej żarówki. Aplikacja się nazywa WOX Home. Jest dostępna w sklepie Google. I co dalej? Trzeba tą żarówkę tu dodać, bo jej nie ma dodanej w tej chwili. Klikamy dodaj urządzenie. Tutaj mamy masę urządzeń tej firmy, od kamer po czujniki dymu. Jest tego naprawdę tutaj dużo. My wybieramy lighting, czyli oświetlenie. No już po kształcie widzę, że to jest ta żarówka. No i trzeba hasełko do swojej sieci Wi-Fi podać. Podajemy hasełko do Wi-Fi, next, łączymy się. Żarówka powinna migać, tak dosyć powoli, ona nie miga, czyli trzeba ją zresetować będzie. Jak ją zresetować? Wystarczy ją wyłączyć na 10 sekund, włączyć z powrotem, wyłączyć, włączyć, wyłączyć, włączyć. Zobaczmy. Potwierdź, że wskaźnik miga powoli. Niestety nie miga powoli, miga szybko, bo ja tą żarówkę już gdzieś parowałem z innym telefonem, więc trzeba do fabryki ją dać. Także, że włączymy to, nic nam to nie da. Żarówka jest po prostu jeszcze z innymi ustawieniami i nie sparuje nam się z naszym smartfonem, dopóki jej nie skasujemy wszystkich ustawień. A jak to zrobić? No niestety musimy się wrócić, bo w ten sposób do tego nie dojdziemy. Będzie trzeba ją po prostu przywrócić do ustawień, jak to mówią, fabrycznych. I tutaj mamy takie coś jak resetowanie urządzenia. Krok pierwszy. Wyłącz żarówkę na 10 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Włącz żarówkę.
Teraz ją wyłączymy i musimy zrobić coś takiego. On, off, on, off, on. I teraz potwierdź, że żarówka miga dosyć szybko. Rapidly blink. Potwierdzamy. Klikamy tu potwierdź. No i teraz tutaj mi miga ona za szybko, bo tutaj mi się pojawiła informacja potwierdź, że wskaźnik miga powoli raz na 3 sekundy. Coś jest nie tak. Jakieś ustawienia ona jeszcze trzyma. Zmieńmy tutaj na Access Point Mode. Jest tu taka opcja, to jest inny sposób jej resetowania. Dajemy resetowanie urządzenia i zrobimy tak jak przedtem, czyli najpierw wyłączymy na 10 sekund. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Włączymy. No i teraz off, on, off, on. Zobaczmy. Brak reakcji. Miga teraz szybko. No i teraz musimy zrobić, żeby ona zaczęła migać szybciej, czyli musimy ją wyłączyć. I teraz robimy tak. On, off, on, off i on. I powinna powoli migać. Tak, teraz jest OK. Klikamy Configure Indicator Slowly Blink. Next. No i teraz musimy połączyć z siecią Wi-Fi wszystko. A dokładnie musimy się połączyć z siecią Wi-Fi naszej żarówki. Jest tutaj Smart Life, sieć otwarta. Łączymy się z nią. Połączono, ale brak dostępu oczywiście do internetu. Urządzenie jest w tej chwili dodawane. Tak, dodało już, bo widzę, że żarówka zaczęła się świecić. Jest OK. No i smart żarówka została sparowana z naszym smartfonem. Powinna już tutaj nam ona spokojnie działać. Nazwę już sobie zostawię taka, jak jest. Jak widzicie, parowanie tych żarówek jest dosyć upierdliwe. To fakt, ale da się to zrobić, tylko trzeba po prostu najlepiej mieć taką niewyciąganą jeszcze z pudełka. To idzie szybko. Jeżeli gdzieś żarówka była używana, no to niestety jest to troszkę bardziej męczące, ale da się to zrobić i na 100% będzie Wam to działać. Dobra, softu nie będę aktualizował, pokażę Wam tylko, jak ona działa. No więc tak, mamy tutaj do wyboru, no wiadomo, białe, możemy ściemniać, rozjaśniać. Ciekawe, że do zera zajdzie, jak się wyłączy. Nie, trochę świeci, jak ją ściemnimy. Czyli do zera nie dochodzi.
Dobra, co my tam jeszcze mamy w ogóle za ustawienia jej? Oprócz jasności, ja ją z powrotem rozjaśnię, jak sobie świeci. Aha, bo mi się tutaj cofa nie w to miejsce, co chciałem. Kolory. Kolorów jest tutaj masa, można sobie regulować odcienie czerwone, niebieskie, fioletowe, zielone też są, jasno-niebieskie. Także kto jaki kolor lubi, to jest w końcu żarówka RGB. Jest nawet czerwony krwisty. Jasność można sobie tej czerwieni też tutaj regulować. Tu są jakieś programy już wrzucone do konfiguracji, widzę. Na przykład na czytanie, takie światło niby jest najlepsze. Przyjęcie, noc. Całkiem fajne, jakby sobie całą chatę w tym zrobił, w takich żarówkach, to można całkiem fajne bajery robić. Jakieś włączanie zmierzchowe światła też można sobie skonfigurować. Ciągle mi tutaj pyta o aktualizację oprogramowania układowego żarówki, ale ja tego nie chcę jeszcze robić. Mamy jeszcze opcję harmonogram. Ustawiamy na przykład, że codziennie o godzinie 7:20 żarówka ma się włączyć, o 8:10 wyłączyć. Coś w tym stylu, ale to nie wszystko. Mamy tu jeszcze taką fajną opcję jak Smart. Smart to nie jest akurat do tej żarówki, to jest tak naprawdę do każdego urządzenia Smart, które jest od WOX. Wejdźmy sobie tutaj i możemy sobie utworzyć tak zwaną scenę. Kliknijmy Create Scene, ale weźmy sobie na przykład temperaturę. Aha, tutaj nas prosi o adres, pod jakim mieszkamy, ale to można sobie wziąć z czego? Z lokalizacji. Także on sobie sam pobierze adres. No i na przykład jeżeli temperatura mniejsza niż minus 10, klikamy teraz dalej. No i co ma zrobić, jeżeli temperatura spadnie minus 10? Jest send notification, czyli wyślij powiadomienie. Wybierz scenę jakąś gotową, uruchom urządzenie, czy wykonaj opóźnienie. Wybierzmy sobie uruchom urządzenie. Wybieramy teraz urządzenie, które chcemy odpalić. I co ma się dziać z żarówką? Przełącznik oczywiście ma się ustawić w trybie on. Klikamy zapisz. Tryb pracy żarówki ma być w kolor. Może wybierzmy sobie nawet jasność. Tak, wybierzmy sobie jasność, na przykład dajmy 45%, temperatura barwowa dajmy no 44%, gdzieś mniej więcej. Next. I klikamy zapisz. Wszystkie opcje już mamy tutaj wprowadzone, jak widać. Zapisz. I wszystko już jest gotowe. No i wszystko. Opcja jest uruchomiona, także żarówka, jeżeli temperatura spadnie, zmieni nam kolor. Fajny bajer, można sobie zrobić taki termometr z tych żarówek, tylko by trzeba było mieć ich tak dosyć sporo nawet. Całkiem niezła opcja.
Co jeszcze? Wydaje mi się, że to chyba wszystko tutaj z takich opcji podstawowych. No a reszta to już jest tak naprawdę tutaj taki gotowy system do zarządzania głosowego od Alexa albo od Google Assistant, ale to by trzeba było sobie skonfigurować. Mając odpowiedni na przykład jakiś, nie wiem, mikrofon, czy nawet chyba smartfonem można też to robić. Można wydawać żarówką czy jakimś innym urządzeniem smart komendy głosowe. A reszta opcji to jest tak naprawdę już aktualizacja oprogramowania układowego. Jest tu jakieś centrum jeszcze informacji i centrum pomocy i to wszystko. W przyszłym jakimś filmiku będę jeszcze próbował ją skonfigurować z Home Assistant, ale takim montowanym na serwerze, jak tutaj mamy. Jest to Packard Bell Media A2921 GE, procesor AMD E1 1200 na Radeonie 7310. Normalnie za pomocą programu od WOX żarówka działa w chmurze, czyli tak naprawdę korzysta z serwerów WOXa. Nie wiadomo, gdzie te serwery są, podejrzewam, że gdzieś w Chinach. A przypuśćmy, że jesteśmy prepersami, nie chcemy, żeby dane gdzieś tam uciekały na przykład no, za granicę z naszych urządzeń smart w domu. Chcemy mieć wszystko lokalnie. Najprostsza metoda: zainstalować sobie serwer w domu, jakiś komputerek, nawet wirtualizację, odpalić Linuxa i tam poinstalować te urządzenia. Ja spróbuję, nie wiem, czy mi się to uda, nie wiem, czy ta żarówka będzie chciała podjąć współpracę z tym systemem, ale niby gdzieś tam na forum znalazłem, że jest to możliwe. Dobra, także dzięki za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się, cześć.